Nie przejmuj się, da, ja sobie dam radę. Co ty chcesz robić, człowieku?
Nie przypominam sobie, żebyśmy na tym przechodzili, proszę pana.
No to dobrze, no.
Policjanci na nocnym patrolu zauważyli taką sytuację. Zobaczmy to jeszcze raz. Tu widzimy zmieniający się sygnał na przejściu dla pieszych, a funkcjonariusze są pewni, że motocyklista przejeżdżając w tym momencie skrzyżowanie miał czerwone światło. Policjanci doganiają kierowcę, a ten po chwili zaczyna się tłumaczyć.
Gwałtowne hamowanie powodowałoby to, że mógł ktoś za mną nie wyhamować i po prostu wie pan, co by było. Byście wtedy...
Proszę pana, jeżeli pan się zbliża do skrzyżowania, do sygnalizacji świetlną, trzeba jechać taką prędkością, żeby móc ten pojazd zatrzymać.
Kierowca upiera się, że jechał na żółtym. Policjanci natomiast są pewni swego.
To, co ja widziałem, to wjeżdżałem na żółtym świetle. Ale panowie, wasza interpretacja jest inna, jakie ja mam szansę do rozmowy z wami? Każecie mnie i tyle. Pan może lepiej widział, bo pan był tam na miejscu. No ja nie wiem.
No pan też był.
To nie jedyne dziwne tłumaczenie, jakie tego wieczoru słyszą policjanci. Równie oryginalne jest kolejne.
Panowie, potraktujcie jak musicie, jak chcecie, ale ja nigdy bym się nie zatrzymał na zielonym świetle, jeśli bym wiedział, że grozi to. Także...
Proszę pana, na zielonym nikt panu się nie każe zatrzymywać.
Motocyklista gubi się w zeznaniach, a my w takim razie przypominamy.
Kolory i kształty. Na jaki kolor powinniśmy pomalować głowę papugi?
No nie wiem, czy jeździcie motocyklami, czy nie. Zahamowanie gwałtownie motocyklem powoduje to, że jest wywrotka. Lepiej przejechać, moim zdaniem, na żółtym świetle, niżeli spowodować kolizję przed sygnalizacją świetlną i stworzyć jeszcze większe zagrożenie.
Jeszcze raz podkreślamy, że był to czerwony sygnał świetlny, a nie żółty.
Na czerwono? Tak.
Ja specjalnie przejechałem na tym żółtym świetle. Specjalnie, bo nie chciałem po prostu hamować ostro.
Cały czas mówimy o świetle czerwonym, a pan cały czas o świetle żółtym.
Za niestosowanie się do sygnalizacji świetlnej dostaje 300 zł mandatu. Do jego konta zostaną też dopisane punkty karne. I tu motocykliście puszczają nerwy.
Tutaj proszę mocno docisnąć.
Ja sobie dam radę. Nie przejmuj się, da, ja sobie dam radę. Co ty chcesz robić, człowieku?
Nie przypominam sobie, żebyśmy na tym przechodzili, proszę pana.
No to dobrze, no to dobrze. Gdzie mam tu podpisać?
Tu, gdzie pan palec trzyma, chciałem panu wytłumaczyć gdzie.
Tak.
Policjant jednak nie daje się sprowokować.
Proszę dokumenty. Proszę ostrożnie jeździć.
Okej.
Dobranoc.
Motocyklista wydaje się nie rozumieć, jak duże zagrożenie spowodował. Wjazd na czerwonym świetle na skrzyżowanie jest jedną z głównych przyczyn wypadków drogowych.